Strzała. Tak. Widzieliście już kiedyś Mikołaja z tatuażami? Jeśli nie, to polecam wam ten film. Dzika Noc, czyli Violent Night. W ogóle świetna y, gra słów, jeżeli chodzi o tytuł oryginalny, ale także świetne tłumaczenie, no bo Violent Night oczywiście odnosi się tutaj do słynnej kolendy Silent Night, gdzie mamy y, Cicha Noc, a tutaj zostało to przetworzone na Violent Night, czyli przemocowa noc by było. Oczywiście w naszym tłumaczeniu dosłownym nie miałoby to sensu, dlatego polscy tłumacze się całkiem wysilili i stworzyli Dziką Noc, gdzie też jest to oczywiście odniesienie do tłumaczenia tej kolendy w naszej polskiej wersji. Tak, jest Cicha Noc, a tu mamy Dzika Noc. I tak ogólnie powiem wam, że z okazji tego szóstego grudnia, z okazji Mikołajek, chciałem wam polecić coś w miarę tematycznego. A że nie chciałem iść w jakieś mocne skrajności, bo jeżeli chodzi o filmowe, filmowych Mikołajów, to ja najbardziej lubię mm, a, tego typu. To jest Clown Art z Temu. Yy, dosłownie z Temu. Jak on mi przyszedł, to ja byłem tak zawiedziony. Ale no powiem wam szczerze, że odkąd go mam, to zdążyłem się z nim polubić i powiedzmy, że się akceptujemy. Także no, sobie, tu sobie postój. I lubię takie filmy jak Silent Night, Deadly Night, Świąteczne Zło, czyli generalnie wolę tych złych Mikołajów. Więc nie chciałem iść w takie skrajności i polecać wam horrorów i flaków na wierzchu, ale też nie chciałem wam polecać czegoś, czego osobiście sam też nie lubię. Tych wszystkich ckliwych komedii romantycznych, yy, ociekających lukrem typu Listy do M. Bleh, nie cierpię. Więc postanowiłem znaleźć coś w klimatach czegoś, co jest pośrodku. I wybrałem Dziką Noc. Jest to znakomite kino, jest to po prostu świetna komedia akcji. I Dzika Noc jest to film z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w reżyserii Tommy'ego Wirkoli. Ja na tym filmie byłem w kinie, w tym roku właśnie w grudniu wtedy go puszczali i wyszedłem zachwycony. Pamiętam, że po wyjściu z kina użyłem takiego stwierdzenia, że narodził się nam nowy, świąteczny klasyk. Generalnie historia w Dzikiej Nocy wygląda tak, że grupa terrorystów, najemników zajmuje posiadłość pewnej bogatej rodziny. I w tym samym momencie w okolicy pojawia się święty Mikołaj. Oczywiście, że tak, ten z okładki w roli, w tej roli David Harbour. No i kiedy widzi, co się dzieje w tym domu i że pewna dziewczynka, która jest jednym z członków tej rodziny, ma takie kłopoty, no postanawia przypomnieć sobie dawnego siebie. Chwyta za młot i rozprawia się z bandziorami.
Jest tutaj mnóstwo humoru, bardzo dużo świetnej akcji, jest kreatywnie, jest odrobina wzruszeń, troszeczkę mitologii takiej mikołajowej, lekko takiej wchodzącej w takie nordyckie nuty. A całość Dzikiej Nocy jest to po prostu swego rodzaju przetworzenie szklanej pułapki z Bruce'em Willisem. Tylko tutaj zamiast Johna McClane'a mamy świętego Mikołaja. Znakomicie granego właśnie z charyzmą przez Davida Harboura. Świąteczny klimat wylewa się z ekranu. W pewnej scenie, w której nasz główny bohater musi zrobić użytek ze swojego ogromnego młota, przygrywa świąteczna perełka Bryana Adamsa Christmas Time. Także no, moim zdaniem jest to idealna propozycja na wieczór szóstego grudnia. Także jeżeli macie ochotę na odrobinę akcji, odrobinę humoru yy, dzisiejszy wieczór, śmiało wam polecam, odpalcie sobie yy, film z takim plakatem oto Dzika Noc. Yy, podejrzewam, że się nie zawiedziecie. Oczywiście nie jest to film dla dzieciaków, bo jest tutaj dosyć sporo yy, mordobicia, walenia młotem po głowie. Yy, także no tak powiedzmy, nie wiem, piętnaście plus, plus minus. Ale generalnie polecam, naprawdę fajne kino, można się na nim bardzo dobrze bawić. Jest kreatywnie, jest śmiesznie, jest sporo akcji, można się troszeczkę wzruszyć. Jest dosyć pouczający ten film, także i na tym polu się sprawdza. Jest tutaj fajne odniesienie do Kevina samego w domu, sporo mrugnięć okiem dla fanów kina, którzy troszeczkę bardziej ogarniają to podwórko, także jak najbardziej wam ten film polecam. Tyle ode mnie na dzisiaj, do następnego, strzała!